Cześć, z tej strony Kuba, a może dobry wieczór. Moi drodzy, rozwiązanie tego zadania przedstawiam w sześciu odcinkach, pięć z nich to bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz rozwiążemy przykład A. W przykładzie A i w kolejnych przykładach te mm, wyrażenia, te działania będziemy zapisywali za pomocą kreski ułamkowej, ułamkowej, więc e, zajmę się tym teraz. Tak to będzie wyglądało. I teraz zobacz, w mianowniku tego ułamka pojawiło się wyrażenie dwa x do potęgi trzeciej podzielić przez x dodać jeden, czyli tutaj od razu musimy zastosować założenie. Zakładamy, że mianownik jest różny od zera, a zatem zapiszemy, że dwa x do potęgi trzeciej musi być różne od zera i x dodać jeden musi być różne od zera. Wtedy tutaj jak podzielisz przez dwa i spierwiastkujesz to wyrażenie, to otrzymasz x różne od zera, a tutaj x różne od minus jedynki. Założenie to liczby rzeczywiste, wyłączając minus jedynkę oraz zero. Kolejny krok, kolejny krok to zamiana dzielenia na mnożenie przez odwrotność. Mamy więc trzy x kwadrat razy x dodać jeden podzielić przez dwa x do potęgi trzeciej. Skróćmy x kwadrat z tą potęgą. Następnie wymnożę trzy razy licznik tego ułamka i w mianowniku zostanie dwa x. Gotowe. Tak wygląda rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę odcinki bonusowe.